Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na drugiej konferencji Kultura i Rozwój, organizowanej przez Instytut Studiów Zaawansowanych Krytyki Politycznej oraz Narodowe Centrum Kultury. Ta konferencja zorganizowana jest również w partnerstwie z Open Society Foundations, European Cultural Foundation, Fundacją Nowej Kultury Bęc Zmiana oraz Miastem Stołecznym Warszawa i wreszcie we współpracy z Domem Innowacji Społecznych Marzyciele i Rzemieślnicy, w którym się znajdujemy, oraz Teatrem Studio. Bardzo serdecznie Państwa witam. Witam bardzo serdecznie dyrektora Krzysztofa Dudka, dyrektora Narodowego Centrum Kultury, któremu za chwilę oddam mikrofon. Witam serdecznie panią profesor Monikę Kosterę, która przyjęła nasze zaproszenie do tego, żeby wygłosić wykład inaugurujący naszą konferencję. Witam Edwina Bendyka, który zgodził się wygłosić referat będący zamknięciem jego projektu badawczego pod tytułem Fraktale, realizowanego w Narodowym Centrum Kultury we współpracy z Fundacją Nowej Kultury Bęc Zmiana. Witam bardzo serdecznie moderatorki dzisiejszej sesji, badaczy i badaczki i wreszcie, ale co chyba najważniejsze, reprezentantów i reprezentantki sześciu inicjatyw, dla których właściwie się tutaj spotkaliśmy i które są powodem i przyczyną naszej rozmowy. Bardzo serdecznie Państwa witam. Dodam jeszcze, zanim oddam głos panu dyrektorowi, że jak być może Państwo zauważyli, przywitała nas, przywitał nas rodzaj instalacji. Jest to e, film, który został zrealizowany przez Jacqueline Sobiszewski w ramach przedsięwzięcia Wielkopolska Rewolucje, film z projektu Oni i My. Ponieważ rozmawiamy o kulturze, bardzo istotnym elementem jest dla nas położenie nacisku na praksis, dlatego też w ramach konferencji będziemy mieli okazję spotkać się z dwoma artystycznymi przedsięwzięciami powstałymi właśnie w ramach cyklu Wielkopolska Rewolucje. Pierwsze z nich, projekt fotograficzny Oni i My, którego fragmenty dokumentacji widzimy tutaj na ścianie, zrealizowany został przez Jacqueline Sobiszewski, jak wspomniałem wieczorem, natomiast serdecznie zapraszamy do Teatru Studio. Lepiej tam nie idź zmiany, spektakl w reżyserii Michała Borczucha.
Panie dyrektorze, zapraszam serdecznie i oddaję głos.
Spotykamy się, myślę, w momencie szczególnym. Cały ten rok jest rokiem rocznicy dwudziestopięciolecia odzyskania przez Polskę wolności i wydaje mi się, że nasza konferencja właśnie w bardzo dobrym momencie się odbywa, bo ta rocznica spowodowała szereg pytań o, o dalszy rozwój Polski. Dotychczas, tak jak fachowcy to opisują, mieliśmy ten rozwój o charakterze odtwórczym, kopiowanie pewnych sprawdzonych wzorców, co było oczywiście słuszne i przyniosło pozytywne skutki. Natomiast pytanie jest, co dalej? Czy Polska dołączy do tych krajów, które się najdynamiczniej rozwijają, czy będzie krajem peryferyjnym? Czy powielimy te wzorce krajów południowych, jak Hiszpania, Grecja czy Portugalia, czy dołączymy do liderów rozwoju, takich jak kraje skandynawskie czy Niemcy? I, i, i w moim najgłębszym przekonaniu odpowiedzią na to, na to pytanie jest kultura. Kultura jako czynnik rozwoju, jako ten element, który przełamuje dotychczasowe schematy myślenia. Kultura jako czynnik tworzenia pewnej atmosfery wokół spraw społecznych, gospodarczych, czy tak jak mówi Edwin Bendyk, metakultura innowacyjności, bo właśnie kultura powinna sprzyjać innowacyjności i kreatywności, które to czynniki powodują ten właściwy łańcuch powstawania wartości, o, o, o którą chodzi w rozwoju gospodarczym. Więc bardzo się cieszę, że, że spotykamy się w tym szczególnym momencie, no i liczę, że Państwo znajdziecie odpowiedzi na te zagadnienia, które pozwoliłem sobie tak wstępnie zarysować.
Zarówno dzisiejsza, druga już konferencja, jak i seminarium, które w tej chwili wspólnie z Igorem prowadzimy w Instytucie Studiów Zaawansowanych Krytyki Politycznej, ma świadomie wybraną nazwę Kultura i Rozwój. Nasz problem intelektualny, nasza podbudowa intelektualna tego tematu, tej problematyki można, może być ujęta w następujący sposób. Że ten problem polega na tym, że próbujemy, nie na tym, że próbujemy wykazać, że kultura, kultura przyczynia się do wytwarzania wartości ekonomicznej, bo to mi się wydaje oczywiste, ale w tym, że pomijamy, jaka jest jej rola Procesie wytwarzania wartości ekonomicznej. Znaczy sprowadzamy ją w istocie rzeczy do przemysłów kreatywnych. Sprowadzamy ją właśnie do tego, o czym mówił Edwin Bendyk, że próbowano i po stronie ludzi kultury, i po stronie polityków odpowiedzialnych za kulturę udowadniać, że ona przynosi bezpośrednio wartości ekonomiczne, pomijając proces wytwarzania tych wartości. Sprowadzono ją do wartości ekonomicznych, a tym samym strywializowano znacznie problem. No i my próbujemy popatrzeć na to głębiej. Pani profesor w swoim wprowadzającym wykładzie mówiła o kryzysie instytucji. I tak jak to zostało przedstawione, to wymaga dwóch uzupełniających uwag. Po pierwsze, że skoro mówimy i o uniwersytecie, i skoro mówimy o innych instytucjach, to prawdopodobnie mamy do czynienia z kryzysem ładu instytucjonalnego, a nie tylko poszczególnych instytucji. I po drugie, żeby zrozumieć istotę tego problemu, trzeba wyraźnie oddzielić pojęcie instytucji od pojęcia organizacji, podczas gdy my wymiennie posługujemy się tymi pojęciami. Najlepszy przykład, że jeżeli mówimy o teatrze, to nazywamy go instytucją kultury, nie odróżniając od tego, w jakim aspekcie jest on instytucją, a więc pewną zespołem normatywnym, pewną regułą, czymś więcej niż tylko zespołem ludzi, a nie odróżniamy od tego, że jest także i organizacją. Próbujemy naprawiać organizację, ale bez odwołania się do tego ładu instytucjonalnego, porządku instytucjonalnego, to nasze wysiłki będą skazane. Dlatego, że żeby uchwycić to, z czym się zajmujemy, czym się zajmujemy, no trzeba zobaczyć, że uczestniczymy w różnych porządkach. Jeden z tych porządków to jest porządek operacyjny. To jest porządek, w którym próbujemy odpowiedzieć na pytania jak. I do tego nam służą organizacje. Inny porządek, który jest tutaj bardzo ważny, to jest porządek systemowy. To jest porządek, w którym próbujemy ustalić, według jakich reguł, według jakich zasad podejmujemy działanie. I tutaj na pewno bardzo pomocne są nauki o zarządzaniu, zarządzanie w szerokim znaczeniu, w tym zarządzanie publiczne. Ale jest jeszcze jeden porządek, który jest potrzebny do przywołania wtedy, gdy mówimy o kryzysie instytucji i ładu instytucjonalnego, czyli porządek aksjologiczny. Ten porządek, z którego wyprowadzamy inne pytanie. Po co? Pytanie, które musi być nadrzędne. Otóż, jeżeli mamy do czynienia z kryzysem ładu instytucjonalnego, to narzuca się od razu taka chęć, taka pokusa. No to sformułujmy nową ideę. Przekreślmy ideę neoliberalną, co Michał Sutowski kocha przekreślać, i znajdźmy nową ideę, antyliberalną ideę.
Otóż ja mam wrażenie, że dzisiaj, mimo globalizacji, cały problem nie polega na tym, że ktoś zaproponuje nową wielką ideę i ta nowa wielka idea pociągnie nas wszystkich i ustanowimy nowy porządek, ład instytucjonalny. Że w istocie rzeczy, jeżeli chcemy odnaleźć drogę przejścia przez ten okres przejściowy do interregnum, to te idee muszą być znalezione nie na poziomie globalnym, muszą być znalezione w miejscach, gdzie takie idee są niezbędne, żeby ludzie mogli funkcjonować sensem. Jakie to są miejsca? To jest miasto, to jest teatr, którym się Bartek Szydłowski zajmuje, to jest uniwersytet, to jest także firma, to jest także biznes. A więc to są te miejsca, w których potrzebujemy miasta idei, firmy idei, uniwersytetu idei, teatru idei. Po to, by móc przejść od myślenia na temat wzrostu do myślenia o rozwoju. Bo nie ma myślenia o rozwoju, jeżeli nie będziemy, nie powiemy, jaka jest idea naszego miasta, konkretnego miasta, naszego konkretnego teatru. A w tym sposób powiemy trochę szerzej na temat idei teatru, czy na temat społeczności lokalnej. Nie potrafimy przejść od myślenia linearnego, czynnikowego, przyczynowo-skutkowego do myślenia lateralnego, do myślenia, w którym pojawia się właśnie synchronia, współzależność, a nie niezależność. Więc na czym ma polegać ta idea teatru, miasta, uniwersytetu? No ma polegać na zrozumieniu, na czym polega nasz konkretny proces wytwarzania wartości, które mają umożliwić zaspokojenie ważnych potrzeb jednostkowych i społecznych. My wytwarzamy wartości w uniwersytecie, a w każdym razie powinniśmy to czynić, a jeżeli tak, to musimy sobie uświadamiać, na czym polega nasz proces. Nasz w sensie uniwersytetu instytucji, nasz w sensie Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Na czym nasz proces polega? Jak my wytwarzamy wartość, jeszcze raz chcę podkreślić, która ma umożliwić zaspokojenie ważnych potrzeb jednostkowych i społecznych. Otóż wydaje się, że nie potrafimy odczytać tych idei, nie potrafimy o tym sensownie pomyśleć, jeżeli nie zwrócimy się do kultury. Nie zwrócimy się do kultury w każdym z tych przypadków, nie tylko w przypadku teatru czy uniwersytetu, co wydaje się oczywiste, ale także w przypadku firmy. Ale jak rozumianej kultury? Rozumianej jako sfera sensu, interpretacji, komunikacji, wyobraźni, krytycznego nastawienia i twórczego nastawienia zarazem, bo tylko krytyczne może być twórcze do zastanej rzeczywistości społecznej. Więc jeżeli my tę konferencję, ale także i seminarium poświęcamy analizowaniu wybranych praktyk kulturalnych, to szukamy miejsca, w którym kultura jest żywa. W tym znaczeniu, że właśnie To tam się dzieje. Nie to, że istnieją tam organizacje, które mają etaty, mają problemy z budżetem, tylko że tam się dzieje właśnie to, o czym mówimy. Trwa to poszukiwanie, odnalezienie siebie. My szukamy takich miejsc, ale po co my szukamy takich miejsc jak Praska Biblioteka Sąsiedzka, o której za chwilę będziemy mówić? Szukamy dlatego, że w tych miejscach się regeneruje idea. Praska Biblioteka Sąsiedzka jest przedsięwzięciem samym w sobie dla jej uczestników i to jest bardzo ważne dla jej uczestników miejsce, dlatego jest żywe, bo jest ważne, bo zaspokaja ważne potrzeby tych osób, ale ona jest ważna jeszcze z innego punktu widzenia, bo ona jest próbą regenerowania w współczesnych warunkach idei biblioteki. Ta idea musi nawiązać do tego, czym kiedyś była biblioteka, ale musi jednak pasować do współczesności. I zbudowanie tego pomostu polega na właśnie zregenerowaniu tej idei, powiedzeniu, czym może być współcześnie biblioteka i jakie ważne potrzeby jednostkowe i grupowe może zaspokajać, na czym ma polegać proces wytwarzania wartości w przypadku biblioteki, bo biblioteka ma być biblioteką, a nie przedsiębiorstwem. Uniwersytet ma być uniwersytetem, nie przedsiębiorstwem, ale przedsiębiorstwo ma być przedsiębiorstwem. I to nie oznacza, że ono może nie mieć idei, że może się nie odwoływać do kultury i nie jest jego zadaniem tworzenie wartości, a tylko zajmowanie się wyceną wartości. Nie. Wycena jest później. Najpierw trzeba tę wartość wytworzyć. A jeżeli będziemy się na końcu tego procesu zajmować Łaźnią Nową jako studium przypadku, to nie tylko dlatego, że tam w Nowej Hucie dzieje się, dzieją się ważne, oryginalne rzeczy, ale że Bartek Szydłowski próbuje zregenerować ideę polskiego teatru. Próbuje we, własną, we własnej odpowiedzialności w konkretnym miejscu, dlatego ma to sens, dlatego jest to żywe. Ale tak naprawdę nie chodzi tylko o ten teatr, tylko o polski teatr, czy szerzej teatr. Dziękuję bardzo, a Igor dalej prowadzi.